Dziś jestem na wydarzeniu Top Woman Real Estate, Festiwal Mentoringu. Wydarzenie, które poświęcone jest kobietom.
Nazywam się Wojciech Zawioła, będę miał przyjemność poprowadzić to dzisiejsze spotkanie.
Konferencji Festiwalu Mentoringu. Bardzo się cieszę, że jesteście tutaj z nami.
Jestem mentorką i mentoring dla mnie to jest przede wszystkim lustro, <laughs> które daje możliwość zobaczenia drugiej kobiecie, jej siłę, jej możliwości, odkrywanie własnych talentów, czyli zobaczenie tych swoich kompetencji, po które często kobieta nie sięga, bo czasami brakuje jej tej odwagi. Więc mentoring jest tym źródłem spojrzenia na siebie przez pryzmat drugiej osoby, mentora i zobaczenia swojej siły, wspaniałości i też możliwości w działaniu. Nazywam się Paulina Sawa-Oponowicz.
Cześć, jestem men- akredytowaną mentorką E M C C. E, czym jest dla mnie mentoring? E, mentoring to, em, to rozmowa, to relacja wzajemna, bo to ja jako mentorka wydobywam z mojej mentee to, co najlepsze, ale to również ja dostaję od niej bardzo dużo. E, mentoring pozwala dotrzeć do takich warstw w środku siebie, e, których sami byśmy nie odkryli. Także tylko pomoc drugiej osoby, często jest to druga kobieta, która potrafi zadać ci takie pytanie, um, postawić cię przed takim wyzwaniem, um, której sama byś, tego pytania sama byś sobie nie zadała, wyzwania sama byś sobie przed sobą nie postawiła. Także mentoring to jest relacja, która zmienia życie. Zarówno mentora, jak i mentee. Dzięki, Beata.